Top dziesięć bohaterów z Harry'ego Pottera.
Przygody młodego czarodzieja z blizną w kształcie błyskawicy i jego przyjaciół zna każdy z nas. Poza książkami i ich ekranizacjami, uniwersum stworzone przez J K Rowling obejmuje szereg opowiadań, filmową serię Fantastyczne Zwierzęta, a nawet sztukę teatralną. Trochę się tego uzbierało. Oto nasze top dziesięć postaci z uniwersum Harry'ego Pottera. Numer dziesięć. Luna Lovegood, córka znanego łowcy sensacji i zwolennika teorii spiskowych, Xenophiliusa Lovegooda. Gdyby żyła w świecie Mugoli, najpewniej nosiłaby czapeczkę z folii aluminiowej. Zresztą w swoim świecie również nie unikała różnych cudacznych strojów. Przede wszystkim była jednak bardzo zdolną czarownicą, dobrą przyjaciółką i specjalistką od magicznych stworzeń. Dlatego właśnie ona otwiera nasze dzisiejsze zestawienie. Numer dziewięć. Ron Weasley. Rudy kompan Harry'ego ma swoich fanów, choć nie ukrywajmy, że dla wielu z nas była to postać irytująca. Z jednej strony bardzo się starał być dobrym przyjacielem Harry'ego i pomagał jak mógł w wielu przygodach. Z drugiej jednak był raczej mało błyskotliwy, lękliwy i drażliwy. Choć może właśnie za to, że nie był takim jednowymiarowym ideałem jak Harry, powinniśmy go docenić. Numer osiem. George i Fred Weasleyowie. Tych dwóch urwisów umieszczamy w naszym zestawieniu razem. W końcu własna matka miała nawet problem z ich odróżnieniem. George i Fred są zdecydowanie najweselszymi członkami rodziny Weasleyów, jeśli nie świata czarodziejów w ogóle. Jednak pod pozorem zupełnej beztroski są to odważni i gotowi do poświęceń młodzieńcy, czemu dali wyraz w czasie bitwy o Hogwart. Numer siedem. Gellert Grindelwald. Ten tajemniczy czarnoksiężnik jest jednym z najciekawszych czarnych charakterów uniwersum Harry'ego Pottera, szczególnie na tle zupełnie jednowymiarowego Voldemorta. Tym bardziej, że jak sam twierdził, wszystko robił dla większego dobra, w serii o Harrym Potterze jest niestety tylko ledwie wspomniany. Więcej o jego życiu i specyficznej relacji z Albusem Dumbledorem dowiedzieć się za to możemy w filmach Fantastyczne Zwierzęta. Numer sześć. Albus Dumbledore. Chociaż na samym początku serii Dumbledore sprawia wrażenie pociesznego staruszka, już wtedy dostajemy wyraźne znaki, że mamy do czynienia z osobą nieprzeciętną. Przykładem jest chociażby znaleziona przez Harry'ego i Rona karta z serii o największych czarodziejach. W kolejnych latach dowiadujemy się coraz więcej o tym potężnym, lecz tajemniczym magu, któremu świat w dużej mierze zawdzięcza ocalenie przed Grindelwaldem i Voldemortem.
Numer pięć. Profesor Minerva McGonagall. Opiekunka Gryffindoru, a później dyrektor Hogwartu, to oaza spokoju i zdrowego rozsądku wśród ciała pedagogicznego. Choć sprawia wrażenie strasznie poważnej i surowej, jest przede wszystkim bardzo troskliwą opiekunką uczniów, co nie jest łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę ich zwariowane pomysły. Wielkiej odwagi i zdolności magicznych dowiodła w czasie wojny z Voldemortem. Numer cztery. Hagrid. Rubeus Hagrid jest jedną z pierwszych postaci, którą poznajemy w świecie Harry'ego Pottera i która od razu zaskarbiła sobie naszą sympatię. Wesoły, choć nie zawsze rozgarnięty olbrzym jest nie tylko znakomitym przyjacielem i opiekunem, ale również doskonałym znawcą wszystkich magicznych stworzeń. Szkoda tylko, że przy Madame Maxim okazało się, że to za wysokie progi dla Rubeusa. Numer trzy. Severus Snape. Konrad Wallenrod wśród śmierciożerców. Profesor Eliksirów jest bez wątpienia jedną z najciekawiej zbudowanych postaci w całym uniwersum Rowling. Pełen rozterek i sprzeczności przechodzi długą drogę od dręczonego nastolatka, który daje się uwieść złowrogim ideom Voldemorta, przez zrozpaczonego człowieka usiłującego naprawić swoje błędy, aż do bohatera, który zdołał odkupić swoje winy. Numer dwa. Harry Potter. W naszym zestawieniu nie mogliśmy pominąć głównego bohatera, postaci, wokół której skupiona jest cała seria. W kolejnych częściach opowieści obserwujemy jego zmagania ze swoim przeznaczeniem, którym jest pokonanie Voldemorta. Kiedy jednak okazuje się, że do wygrania z Czarnym Panem musi zdobyć się na najwyższe poświęcenie, jest gotowy oddać życie dla ratowania przyjaciół i reszty świata. Numer jeden. Hermiona Granger. Hermiona pełniła rolę mózgu w trójce, gdzie Harry był cynglem, a Ron trzecim kołem uwozu. Bez jej wiedzy, zdrowego rozsądku i sprytu nasi bohaterowie zapewne skończyliby swoje przygody już po pierwszej klasie, w lochach, w najlepszym razie zmiażdżeni przez trolla. Grana przez Emmę Watson bohaterka odczarowała też nomen omen ogólnie przyjęty wizerunek pilnych uczniów jako kujonów i nudziarzy. Dlatego jako prymuska zasługuje na pierwsze miejsce w naszym zestawieniu top dziesięć postaci z Harry'ego Pottera.